Urodziłem się szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Kerala w Indiach jako syn Józefa i Teresy Maniyangata. Jestem najstarszym z siedmiorga rodzeństwa: Jose, Mary, Teresa, Lisama, Zacharia, Walsa i Tom. W wieku lat czternastu wstąpiłem do niższego seminarium duchownego Świętej Maryi w Tiruvalla, gdzie rozpocząłem studia przygotowujące do kapłaństwa. Cztery lata później wstąpiłem do głównego seminarium pontyfikalnego pod wezwaniem świętego Józefa w Alwaje w Kerala, gdzie kontynuowałem moją dalszą formację kapłańską. Po odbyciu siedmioletnich studiów na Wydziale Filozofii i Teologii pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku otrzymałem święcenia kapłańskie, aby posługiwał jako misjonarz w diecezji trzeciej Tiruvalla. W niedzielę czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, w święto Miłosierdzia Bożego, podczas przygotowano do odprawienia mszy świętej w kościele misyjnym w północnej części Kerala, miałem śmiertelny wypadek. Jechałem motocyklem, kiedy zderzyłem się czołowo z jeepem prowadzonym przez mężczyznę w stanie nietrzeźwym po festiwalu hinduskim. Niezwłocznie zostałem przewieziony do szpitala oddalonego około trzydzieści pięć mil. W drodze moja dusza wyszła z ciała i doświadczyłem przeżycia śmierci. Natychmiast spotkałem się z moim aniołem stróżem. Zobaczyłem moje ciało i ludzi, którzy wnosili mnie do szpitala. Słyszałem ich płacz i modlitwy za mnie. W tym samym czasie mój anioł powiedział mi: zabieram cię do nieba, bo Pan chce spotkać się z tobą i porozmawiać. Powiedział mi również, że po drodze chciałby pokazał mi piekło i czyściec. Na początku anioł zaprowadził mnie do piekła. To był straszny widok. Zobaczyłem szatana i diabły i ogień nie do ugaszenia o temperaturze około dwa tysiące stopni Fahrenheita, tysiąc dziewięćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza, pełzające robaki, ludzi krzyczących i walczących, podczas gdy inni byli torturowani przez demony. Anioł powiedział mi, że wszystkie te cierpienia były spowodowane przez nieodżałowane grzechy śmiertelne. Później zrozumiałem, że jest siedem stopni cierpienia lub poziomów, w zależności od liczby i rodzajów grzechów śmiertelnych popełnionych w czasie ziemskiego życia. Dusze wyglądały bardzo brzydko, okrutnie i przerażająco. To było straszne przeżycie. Widziałem ludzi, których znałem, ale nie wolno mi ujawnić ich tożsamości. Grzechy, które skazały ich, były to głównie grzechy aborcji, cudzołóstwa, eutanazji, nienawiści, nieprzebaczenia i świętokradztwa. Anioł powiedział mi, że gdyby żałowali za nie, mogliby uniknąć piekła i zamiast tego pójść do czyśćca. Zrozumiałem również, że niektórzy ludzie, którzy żałowali za te grzechy, mogą być oczyszczeni na ziemi przez swoje cierpienia. W ten sposób mogą ominąć czyściec i pójść prosto do nieba. Zdziwiło mnie, kiedy zobaczyłem w piekle nawet księży i biskupów, których bym się nigdy nie spodziewał tam zobaczyć.
Wielu z nich było tam, ponieważ zwiedli ludzi fałszywymi naukami i złym przykładem. Po wizycie w piekle mój anioł stróż zaprowadził mnie do czyśćca. Tutaj również jest siedem stopni cierpienia i nieugaszony ogień, ale jest dużo mniej dotkliwy niż w piekle i nie było tam zarówno kłótni, jak i walk. Głównym cierpieniem tych dusz jest ich odseparowanie od Boga. Część z tych, którzy są w czyśćcu, popełniło wiele grzechów śmiertelnych, ale zdążyli oni pojednać się z Bogiem przed swoją śmiercią. I chociaż te dusze cierpią, jednak cieszą się pokojem i zrozumieniem, że pewnego dnia zobaczą Boga twarzą w twarz. Miałem okazję porozumienia się z duszami w czyśćcu. Prosiły mnie o modlitwy za nie i aby powiedział ludziom, żeby również się za nie modlili po to, by mogły wejść do nieba szybciej. Kiedy modlimy się za te dusze, otrzymujemy ich wdzięczność poprzez ich modlitwy, a kiedy wchodzą do nieba, ich modlitwy stają się jeszcze bardziej chwalebne. Jest mi bardzo ciężko opisać, jak piękny jest mój anioł stróż. Jest świetlisty i jasny. Jest moim nieustannym towarzyszem i pomaga mi we wszystkich moich posługach, a zwłaszcza uzdrowicielskich. Doświadczam jego obecności wszędzie, gdzie idę i jestem mu wdzięczny za jego opiekę w moim codziennym życiu. Następnie mój anioł zaprowadził mnie do nieba, przechodząc przez wielki, oślepiający biały tunel. Nigdy nie doświadczyłem tak wiele pokoju i radości w moim życiu. Później natychmiast niebo się otworzyło i usłyszałem najbardziej zachwycającą muzykę, jakiej nigdy przedtem nie słyszałem. Anioły śpiewały i oddawały chwałę Bogu. Widziałem wszystkich świętych, zwłaszcza Najświętszą Panienkę i świętego Józefa, i wielu oddanych świętych biskupów i księży, którzy świecili jak gwiazdy. I kiedy stanąłem przed Panem, Jezus powiedział: Chcę, żebyś wrócił na ziemię. W twoim drugim życiu będziesz instrumentem uzdrawiania i pokoju dla moich ludzi. Pójdziesz do obcego kraju i będziesz mówił obcym językiem. Z moją łaską wszystko dla ciebie będzie możliwe. Po tych słowach Najświętsza Maria Panna powiedziała mi: Zrób cokolwiek ci powie. Ja ci pomogę w twoim duszpasterzowaniu. Słowa nie mogą wyrazić piękności nieba. Tam znajdziemy tak dużo pokoju i szczęścia, co przekracza miliony razy nasze wyobrażenia. Nasz Pan jest dużo bardziej piękniejszy niż może to ukazał jakikolwiek wizerunek. Jego twarz jest promieniująca i świetlista i dużo bardziej piękniejsza niż tysiąc wschodzących słońc. Obrazki, które widzimy w naszym świecie, są tylko cieniem Jego wspaniałości. Najświętsza Maria Panna stała obok Jezusa. Była bardzo piękna i promieniująca. Żadnego z wizerunków, jakie znamy na świecie, nie można porównać z jej prawdziwą pięknością. Niebo jest naszym prawdziwym domem. Wszyscy jesteśmy stworzeni, aby osiągnąć niebo i cieszyć się Bogiem na wieki.
Później wraz z moim aniołem wróciłem na ziemię. Kiedy moje ciało było w szpitalu, lekarz potwierdził mój zgon po zakończeniu wszystkich badań. Przyczyną śmierci było wykrwawienie. Moja rodzina została powiadomiona, a ponieważ byli oni daleko stąd, pracownicy szpitala postanowili przenieść moje martwe ciało do kostnicy. Ponieważ szpital nie posiadał klimatyzacji, istniało podejrzenie, że ciało mogłoby się szybciej rozkładać. W czasie przenoszenia mojego ciała do kostnicy, moja dusza wróciła do ciała. Poczułem rozdzierający ból ze względu na tak wiele ran i połamanych kości. Zacząłem krzyczeć i wtedy ludzie wystraszyli się i krzycząc uciekali. Jeden z nich poszedł do lekarza i powiedział: to martwe ciało krzyczy. Lekarz przyszedł, żeby jeszcze raz zbadał moje ciało i stwierdził, że żyje. Powiedział: ksiądz żyje, to jest cud. Zabierzcie go z powrotem do szpitala. Teraz już w szpitalu przeprowadzono mi transfuzję krwi i zabrano mnie na stół operacyjny, aby poskładał połamane kości. Zajęli się moją dolną szczęką, żebrami, kością miednicową, nadgarstkami i prawą nogą. Po dwóch miesiącach zostałem wypisany ze szpitala, ale mój ortopeda powiedział, że nigdy nie będę mógł chodzić. Wtedy mu odpowiedziałem: Pan, który dał mi z powrotem moje życie i wysłał mnie na ziemię, uleczy mnie. Kiedy znalazłem się w domu, modliliśmy się wszyscy o cud. Po miesiącu po ściągnięciu gipsu nie byłem w stanie się poruszyć, ale pewnego dnia podczas siódmej modlitwy poczułem niezwykły ból w okolicach kości miednicowej. Po krótkiej chwili ból ustąpił całkowicie, a ja usłyszałem głos mówiący: jesteś uzdrowiony, wstań i idź. Poczułem pokój i uzdrawiającą moc w moim ciele. Natychmiast wstałem i chodziłem. Chwaliłem Boga i dziękowałem Mu za ten cud. Przekazałem mojemu doktorowi wieści o moim uzdrowieniu, które wprowadziły go w zdumienie. Powiedział: Twój Bóg jest prawdziwym Bogiem, muszę pójść za Nim. Doktor był Hindusem i poprosił mnie, abym przekazał mu wiedzę o naszym kościele. Po nauce o naszej wierze ochrzciłem go i tak oto stał się katolikiem. Podążając za przekazem mojego anioła stróża dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku przybyłem do Stanów Zjednoczonych jako ksiądz misjonarz. Od czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jestem proboszczem w katolickim kościele Świętej Maryi Matki Miłosierdzia w McLean na Florydzie.